Posiadanie samochodów terenowych ma różne uzasadnienie. Jedni pracują z dala od asfaltu, inni używają ich do holowania ciężkich przyczep, a jeszcze inni dla szpanu. Są też tacy, którzy czerpią radość z jeżdżenia po bezdrożach dla czystej przyjemności. Wśród tych ostatnich poważną grupę tworzą tacy, którym nie wystarcza fabryczna terenówka i poddają ją licznym zabiegom podnoszącym dzielność terenową. Dzięki temu frajda z jazdy jest większa, a wygląd pojazdu budzi większy respekt. Przykładem jest Opel Frontera należący do Roberta Rostalskiego, który ulepszył swoje auto na wiele sposobów i cieszy się nim jak dziecko.
To jest Opel Frontera drugiej generacji B, 99 rok, silnik fabryczny, 2.2 benzyna, napęd na tylną oś z dołączaną przednią, reduktor oraz dołożone dwie pneumatyczne blokady mostów ARB.
Ale to nie wszystko. Opel został wzbogacony o zmienione zawieszenie.
Do tego <laughs> lift 2 cale i koła 33 cale. W sumie daje to 4 cale wyżej niż fabryczne auto. I w takiej konfiguracji radzi sobie całkiem nieźle. Zrobiliśmy parę części własnych do zawieszenia, typu górne wahacze, dystanse na tylne górne wahacze, zderzaki, snorkle, no i cały ten szpej, który jest potrzebny do jeżdżenia w offroadzie.
Jak widać, zakres zmian jest bardzo szeroki, ale wykonany własnym sumptem.
Prowadzimy serwis elektromechanikę samochodową od 57 roku w Opolu. No i kiedy był czas, żeby zrobić prawo jazdy, się cały czas zastanawiałem, jakie kupić auto dla siebie, nie? Na początku chodziła mi po głowie Honda CRX, ale nie, to nie przeszło. Ojciec powiedział, że nie ma ani poduszek powietrznych, ani nic takiego, nie? No i pewnego razu, jak miałem praktyki u nas na warsztacie, to właśnie przyjechało takie auto na warsztat, nie? I zrobiłem jedno kółko wokół tego auta, drugie, trzecie, czwarte, aż w końcu stwierdziłem, że skoro całe życie jeździłem na krosach w terenie, nie? No to auto <laughs> też musi być terenowe po prostu, nie? I to jest moje auto daily, do jazdy na co dzień, na jakieś dalsze wyjazdy, gdziekolwiek, cały czas jeżdżę tym autem już ponad 10 lat.
Mimo lat Frontera Roberta sprawdza się świetnie, choć stale ulega zmianom.
Jak autko kupiłem, no to miało poniżej 100 tysięcy przebiegu i wyglądało jak fabryczna, fabryczna nóweczka, nieporysowana, była czerwona i tak przejeździłem chyba z 2 lata. Po 2 latach przyszły koła troszeczkę większe, nie? Zaraz za rok później lift, nie? No i tak to poleciało, nie? Aż do takiego momentu, jak to wygląda teraz.
A wygląda bardzo rasowo. Jednak nie o wygląd chodzi, a o zabawę w terenie.
Gdzie nie wjeżdżamy do lasu i gdzie nie wjeżdżamy na czyjąś prywatną posesję. A poza tym jeździmy wszędzie.
Oczywiście odpadają jakieś parki krajobrazowe, użytki ekologiczne i tak dalej. Nie ryjemy, nie rozwalamy terenów zielonych. Jak gdzieś jest wytyczona jedna trasa, to jedziemy tą trasą, żeby nie rozwalać po prostu wszystkiego dookoła, jak popadnie. Było parę dalszych wycieczek. Pojechaliśmy raz na Węgry tym autem, raz promem do Szwecji. Generalnie jak się gdzieś oddalamy dalej, to się staramy <laughs> nie świrować za bardzo, żeby wrócić w jednym kawałku, nie? Natomiast tutaj gdzieś w koło komina jak jeździliśmy, no to do Bełchatowa na rajd jeździmy. Helowisko zaliczaliśmy jeszcze jak było w Winowie.
Życzymy kolejnych udanych wypraw offroadowych, błota po pas i świetnej zabawy.